Cześć, w drugim odcinku, skoro już wiemy, czym są zbiory, zajmiemy się działaniami na zbiorach. Najpierw omówimy sobie takie trzy podstawowe działania, operacje w zasadzie matematyczne, na których będziemy bazować. Tymi operacjami są suma zbiorów, iloczyn zbiorów oraz różnica zbiorów. I tak, suma to będzie to, co należy jednocześnie do A i do B i te wszystkie elementy będą zawierać się A suma B. Natomiast iloczyn zbiorów to będzie tylko to, co dotyczy jednocześnie A oraz B. Musi należeć jednocześnie do tych dwóch zbiorów. Natomiast różnica zbiorów A różnica B to jest tylko to, co należy do A, ale nie należy do B. I tutaj mamy zapisy oraz jak zapisywać właśnie takie operacje. Przejdźmy sobie teraz jeszcze do jednej definicji. Zbiory, które nie posiadają części wspólnej, będziemy nazywać rozłącznymi, czyli zbiory, które nie nachodzą na siebie, będziemy nazywać rozłącznymi. Oraz mamy tutaj jeszcze taki jeden symbol, czyli dopełnienie zbioru będziemy oznaczać tym oto symbolem. I to oznacza, że jak mamy pewien zbiór B i w nim znajduje się A, to dopełnieniem zbioru A jest wszystko, co należy do B, ale nie należy do A. Czyli krótko mówiąc, to jest wszystko pozostałe, co nie jest A. Jeszcze w matematyce często używamy praw De Morgana, jednak teraz ich nie będziemy używać, warto tylko pamiętać, że takie istnieją. I jeszcze o nich wspomnę w kolejnych odcinkach. Przejdźmy zatem do zadania. Mamy wyznaczyć A iloczyn B, A suma B, A z wyłączeniem B, B z wyłączeniem A. Czyli zaczynamy od A iloczyn B. A iloczyn B to oczywiście będzie D, bo to jest jedyna rzecz wspólna dla obu zbiorów. A suma B to będą nasze wszystkie wyrazy. A z wyłączeniem B to oczywiście jest A P Q, ponieważ to należy do A, ale nie należy do B. Natomiast B z wyłączeniem A to jest B C E, gdyż D należy do A. No i przejdźmy do drugiego przykładu. Tutaj mamy zaś wymienione te elementy, czyli A iloczyn B to będą te liczby wspólne, czyli dwa i trzy pokrywają się, A suma B to są wszystkie, wszystkie rzeczy należące do obu zbioru, elementy. A z wyłączeniem B, czyli to, co należy do A, nie należy do B, minus trzy, minus dwa, minus jeden i jeden oraz B z wyłączeniem A, czyli to, co należy do B i nie należy do A, czyli w tym wypadku zero oraz pięć. To tyle w tym odcinku. Zapraszam na moją grupę na Facebooku, gdzie pomagam rozwiązywać zadania oraz wyjaśnię wszystkie tematy z lekcji. Dziękuję.